Dzień dobry. O, odsłonimy trochę. Nie, nie aż tak. O tak o. Dzień dobry, słuchajcie, ja dopiero wstałam, mamy godzinę 10:49, trochę pospałam. Jak tutaj mam takie czarne od tuszu, to przepraszam, ale słuchajcie, wczoraj kurier idzie. Kurier, czekajcie. No i dopiero wstało i mówię, że mogę mieć tutaj takie czarne, ale wczoraj wieczorem był płaczliwy dzień i ja wiem, że moi widzowie z Instagrama doskonale wiedzą, o co chodzi w ogóle, ale wiem, że na YouTubie nie wiedzą wszyscy, także dzisiaj troszeczkę opowiem wam. I co, dopiero wstałam i mam nadzieję, że to idzie kurier z Victoria's Secret, bo zamówiłam sobie wczoraj paczuszkę na Victoria's Secret, ale na polskiej stronie. Dobra, idziemy zobaczyć, czy to to. Ponoć przyszło coś ciężkiego.
No, coś ciężkiego.
Dobra, z rana przyszła paczucha, wiem, ja wyglądam źle, ale nieważne, nieważne jest to. Odkurzacz, słuchajcie, ja wam go będę pokazywać niedługo.
O, jakiś nowy.
Dobra, pa. Cześć, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Ubrałam się i w ogóle, patrzcie, co ja mam codziennie na szczotce. Tak mi wypadają włosy. I to jest po jednym czesaniu, rozumiecie? Ja na przykład na siedzeniach w samochodzie mam ogrom tych włosów. Nie wiem, czy to ze stresu, czy z czego. Albo po prostu już moje włosy, wiecie, są tak obciążone tymi doczepianymi. Boże, jakie mam wory pod oczami. I zaraz zadzwonię do fryzjera, ciekawe czy odbiorą. Od poniedziałku wznawiają działalność u nas w województwie. Zobaczymy i po prostu umówię się na zdjęcie doczepów, bo już ich nie chcę. Patrzcie, ile mi leci z głowy, widzicie? To jest po prostu masakra, co ja... O Jezu, dobra, nie, ja zdejmuję te doczepy, bo to naprawdę nie ma sensu. Moje włosy, chyba moje naturalne, błagają o to, żeby zdjąć te doczepiane, także będziemy je zdejmować. W ogóle mówiłam wam o włosach i zapomniałam powiedzieć, gdzie jedziemy. Jedziemy do Kauflanda po jakąś doniczkę.
Doniczki dla cioci Agnieszki na prezent, bo ma dzisiaj urodziny.
No, lubię tą torebeczkę.
I dla nas.
Jezu, jak ja wyglądam, Boże święty. Zrobiłam sobie pasek i on cały czas leży. Czy tata może zrobić te dziurki w nim? Opowiem wam, jak wrócimy, o co z tym paskiem chodzi. Co, i teraz jedziemy do Kauflanda na zakupki. To jest coś, co ja uwielbiam, ale czekać, to jest bez dodatku cukru. Dobra, wezmę takie ze dwa i zobaczę, czy gdzieś są z cukrem. Wróciłam z Kauflanda i słuchajcie, poszłam spać, bo czułam się taka zmęczona, wszystko mnie bolało. Jak mnie obserwujecie na Instagramie, to wiecie, że teraz po prostu są słabsze dni, ale ja nie zamierzam jakby kłamać, że tych słabszych dni nie ma, wiecie o co chodzi? Że nie zamierzam udawać teraz, że wszystko jest w porządku. Nie chcę tak robić. Chcę, żeby to wszystko było naturalne. Każdy człowiek ma gorsze dni i nie bójmy się tego pokazywać w internecie. Nie bądźmy cały czas ni, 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 bo to nie na tym polega. Jakby, no mówię, ja chcę to zrobić wszystko prawdziwie, a nie kurde, no. Wiecie, o co mi chodzi. Także co, o wychowawczyni do mnie pisze, bo chciałam iść spać, poszłam spać. W związku z pandemią uroczystości związane z zakończeniem roku nie odbędą się, świadectwo będzie można odbierać w sekretariacie. Nie wiem, czy jeszcze zdałam, nie no, chyba zdałam. Teraz wysłałam jeszcze egzamin. No i koniec roku ze szkołą, bardzo fajnie. A i pani wychowawczyni do mnie dzwoniła i właśnie powiedziała, także cieszę się, że już ta nauka jest za mną, nie mam zamiaru iść na żadne studia. Jeżeli ktoś chce i No wiecie, jakby wiąże z tym przyszłość, wie, że te studia mu na pewno pomogą. Niech sobie idzie, to nie moja sprawa, ale ja chcę iść w zupełnie innym kierunku, także cieszę się, to chyba będzie mój koniec edukacji, znaczy się, wiecie, nie mówię tak na pewno nie, bo może mi się odwidzi i stwierdzę, że nie, no ja chcę jednak napisać maturę, ja chcę iść jednak na studia, więc jeżeli tak mi się będzie chciało, to oczywiście tak zrobię, ale teraz na razie nie chcę. Cieszę się, nienawidzę się uczyć w szkole, bo na przykład nowych rzeczy to wiadomo, uczę się, ale bardziej uczę się biznesu niż matematyki. I myślę, że to jest bardziej ważne. Po prostu dla mnie. Nie wiem jak u innych, ale dla mnie to jest ważniejsze. No i co? Jest godzina wcześniej, jest jeszcze 14:53. Zobaczymy, jak dzisiaj ten dzień zleci. Nie chciało mi się w ogóle jeść, ale teraz troszeczkę w sumie jestem głodna. Także może zaraz jakieś jedzonko wleci, bo teraz coś, wiecie, mniej jem jak takie mam, ale mama chyba robi tortille, także fajnie. Wiecie, że znowu spałam, serio, znowu zasnęłam. Ten filmik chyba nazwę smutny vlog. Naprawdę, jest godzina 17:53, chyba zaraz jadę zawieźć moich rodziców. I co, i wrócę do domu i zobaczymy, co będziemy robić. Na pewno wam trochę opowiem o tej całej sytuacji i pokażę wam ten pasek, o co z nim chodzi, bo strasznie schudłam. Wszystko wam pokażę. Także lecę, ubieram się, jadę zawieźć moich rodziców i potem się odzywam. Jak światło tutaj dziwnie pada, ale dobra, to nieważne. Wyjaśnienia na temat, co się dzieje. Czuję taką potrzebę, że powinnam wam powiedzieć, wiecie, no co jest bardzo prywatne, to zostaje prywatne, ale jednak zdecydowałam się, że ja będę w internecie udzielała się, pokazywała wam swoje życie, jakie jest naprawdę, więc myślę, że powinniście wiedzieć o niektórych sprawach, zwłaszcza, że no widać, że coś się dzieje, mam bardzo dużo wiadomości na Instagramie, takich bardzo długich, wspomagających, takich motywujących i ja naprawdę sobie je czytam i bardzo, bardzo wam dziękuję za te wszystkie wiadomości. Przechodząc do sedna, co się dzieje. Jak już powiedziałam, bo domyśliliście się, że jest to związane z moim związkiem, czyli że z Michałem. Jak wiecie, robiliśmy tak, że przez rok spotykaliśmy się codziennie i w ogóle przestałam w ogóle się spotykać z koleżankami, on z kolegami i wiecie, no i to nie było dobre, naprawdę to nie było dobre, więc stwierdziliśmy, że robimy sobie po prostu przerwę. Nie przerwę w związku, dalej jesteśmy cały czas razem, nie rozstaliśmy się, tylko po prostu sobie dajemy, wiecie, przestrzeń, dajemy sobie czas, dajemy, wiecie, że po prostu no nie spotykamy się, ograniczamy pisanie ze sobą, wyłączyliśmy też swoje lokalizatory, bo cały czas my śledziliśmy siebie, także ja już mówię, nie, nie chcę, żeby wyłączył to po prostu, bo nie chcę na to patrzeć, zastanawiać się, gdzie on jest i w ogóle on tak samo, żeby po prostu odpocząć chwilę, pospotykać się z innymi znajomymi, wiecie, bo to takie no nienormalne troszeczkę. No teraz jak na to patrzę, bo wtedy to było, wiecie, fajne, ale no tak nienormalne troszeczkę, niezdrowe takie to było, niezdrowa ta relacja się zaczęła robić. Już jest lepiej troszeczkę, dzisiaj się właśnie mamy spotkać, sobie pogadać tam, ale to wiecie, na nie za długo, no po prostu, bo też tak nie można nagle przez miesiąc, kurde, się nie spotykać i nie rozmawiać w ogóle ze sobą, bo myślę, że wtedy to już nawet nie będzie co ratować tego związku. I tak to po prostu wygląda u mnie. No i wiecie, ja jestem bardzo emocjonalną osobą, bardzo chwiejnie emocjonalną. Ja odczuwam raz smutek, raz szczęście i to w bardzo, bardzo natężonej sile. Także Dzisiaj dwa razy spałam, bo dzisiaj mam taki dzień naprawdę bardzo taki smutnawy, ale już jest teraz lepiej. Głodna trochę jestem, ale już jadłam, bo też wiecie, nie jadłam za dużo. Kupiłam sobie tego gerberka, co wam pokazywałam w Kauflandzie, to muszę go zjeść. I tak sobie żyję. No, mamy już godzinę, którą? 18:43, odwiozłam rodziców, no i będę sobie siedziała. Idziemy zjeść gerberka. Uwaga, gerberek. Jej, ale mryka. Mamy naszego gerberka, tylko bez cukru. Szkoda. Miałam wam pokazać ten pasek. Ogółem witam w moim bałaganie. Dobra, jest tutaj. Zamówiłam sobie pasek, już wam go pokazuję. Halo, otwieraj się. Tylko że mówię, zaraz wam wszystko opowiem. Już go otwieramy. Musiałam odłożyć kamerę, bo nie mogę jedną ręką. To jest taki, myślę, że najbardziej kultowy, taki bestsellerowy pasek z Louis. I patrzcie, wygląda on tak, tutaj ma ten swój monogram, ale jest dwustronny, że można go odwrócić i będzie czarny i można go nosić tak, to jest ten 30 mm. No i tutaj ma znaczek i słuchajcie, to jest najmniejszy rozmiar i ten najmniejszy rozmiar jest na mnie i tak za duży. Mu się dziurki kończą tutaj, a ja, no widzicie? No jest za duży, wisi mi. Schudłam bardzo w pasie. Znaczy teraz, jak wtedy schudłam te 8 kilo, to teraz jeszcze zwróciłam 2 kilo i ważę 47. Może troszeczkę mniej jem, ale nie aż tak dużo. I właśnie chcę, żeby mój tata mi zrobił ten pasek dziurkę, ale już od 3 dni go proszę i codziennie mówi jutro, jutro, jutro. Teraz jeszcze pojechał do cioci, to już na pewno mi nie zrobi. No ale trudno. Dzisiaj i tak nigdzie jakoś nie wychodzę chyba. Jest piątek, a ja nigdzie nie wychodzę. <laughs> Kurde, piątek jak piątek w sumie. Chociaż teraz ostatni ten tydzień spędziłam z koleżankami. O kurde, nie w tą stronę włożyłam. I wiecie, codziennie wychodziłam z dziewczynami, ale dzisiaj nic nie pisały, więc naprawdę wychodziłam sobie codziennie i to było takie, wiecie, inne. Jak pierwsze 2 dni tak wychodziłam, to się do tego przyzwyczaiłam, do nowej sytuacji. To było tak, wiecie, inaczej, tak dziwnie. Ale myślę, że będzie gitara. Słuchajcie, bo dużo też osób pyta mnie, skąd ta malinka na szyi, także już tłumaczę. Tak jak powiedziałam, mieliśmy z Michałem przerwę, no czy dalej cały czas mamy od spotykania się. No wiecie, też nie możemy, tak jak powiedziałam, nie możemy się w ogóle nie spotykać. No i po prostu kiedy się spotkaliśmy po tylu dniach, no to po prostu, no tak wyszło. Ale no jest coraz lepiej, mówię. Tylko pierwsze dni były takie cięższe. No mówię, no rozumiecie po prostu, o co mi chodzi, nie? Także będę już kończyć tego vloga. Taki był troszeczkę zmieszany. No i co, żegnam się z wami. Buziaki i pa.